Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z rozkładem dotyczącym jakiegoś romansu. Jeżeli jesteście w jakiejś takiej sytuacji, tak, gdzie, nie wiem, możecie być osobą trzecią, możecie być w jakiejś relacji, w której tak naprawdę nie wiadomo, co dalej zrobić, co dalej będzie się działo, czy zostawać w niej, czy ją opuszczać, to właśnie ten rozkład będzie dla Was. I macie do wyboru trzy różne talie, więc zastanówcie się i wybierzcie tą, która najbardziej przyciąga Wasze spojrzenie. Witam osoby, które wybrały talię Legends Tarot. Więc u Was widzę, że ten romans mógł powstać, ponieważ jedni z Was nie dogadywali się z partnerem bądź partnerką. Być może tutaj też doszło do takiego jakiegoś rozstania na jakiś czas, bo chcieliście po prostu odpocząć, pozbierać myśli, właśnie co robić dalej. Też mogliście właśnie potrzebować spojrzeć na tą relację właśnie z jakiegoś dystansu, bo tutaj też jest bardzo możliwe, że mógł się pojawić pomiędzy Wami chłód emocjonalny. Słuchajcie, ta relacja, w której aktualnie jesteście, ten romans, po prostu tutaj jedno z Was może mieć partnera albo partnerkę, czy nawet żonę, męża, tak? Ale w tamtym związku tak naprawdę nie ma miłości, tylko po prostu jedna ze stron związała się powiedzmy z drugą, tylko dlatego, że albo bała się samotności, albo po prostu było to małżeństwo z jakiegoś rozsądku. Ale tutaj też między wami też za bardzo nie ma miłości. I tak naprawdę nie potraficie stworzyć dobrego związku. Dlaczego? No może ze względu na to, że jedna ze stron ciągle wraca do jakichś przeszłych porażek, tak? I skupia się na brakach w tej relacji, a nie na tym, co jest dobre. Dlatego bym nawet powiedziała, że dla jednej ze stron ta relacja jest toksyczna, tak? A nawet wprost niszcząca, której z jakiegoś powodu nie możecie zakończyć. I może nie możecie jej zakończyć z tego powodu, że występuje tutaj bardzo jakaś taka silna zależność emocjonalna. I to wszystko, słuchajcie, między wami prowadzi do jakichś pretensji, prowadzi do żalu, też do jakichś częstych kłótni.
Jeżeli chodzi tutaj o taką najbliższą przyszłość, to słuchajcie, mamy dwa scenariusze. Bo jeżeli Królowa Buław przedstawia Was, to tutaj następuje odrodzenie uczuć, tak? I niby wszystko zaczyna się układać. Tutaj partner może Wam przedstawiać jakąś świetlaną wspólną przyszłość, może wyznawać Wam miłość, obiecywać małżeństwo, tak? Stworzenie rodziny, która też, prawda, zostanie powiększona przez potomstwo. W drugim, słuchajcie, przypadku w tej relacji pojawi się jeszcze jakaś kobieta. I ta kobieta może, nie wiem, twierdzić, że jest waszą przyjaciółką, tak? Może być dla was bardzo miła, może was słuchać, może wam doradzać, ale słuchajcie, prawda będzie taka, że to ona będzie chciała osiągnąć jakieś własne korzyści, jakieś własne cele i niestety, tak? A jeżeli wrócimy do pierwszego scenariuszu, tak, to tutaj też, słuchajcie, tą taką osobą manipulującą będzie wasz partner. Także no w jednym i w drugim przypadku będzie to jakaś ułuda, tak? Która będzie miała na celu właśnie manipulację i osiągnięcie jakichś korzyści waszym kosztem. I to wszystko, słuchajcie, może być dosyć daleko posunięte i też tutaj nie wykluczam, że może dojść do takiej sytuacji, że po prostu ktoś posunie się do szantaży. I to może być na zasadzie takiej, że jeżeli na przykład wy chcecie tą relację utrzymać tak w tajemnicy przed innymi, to możecie usłyszeć, że jeżeli czegoś nie zrobisz, to ja powiem innym tak, że się ze mną spotykasz, że ze mną jesteś. I tutaj to rzeczywiście niekoniecznie mogą być jakieś obietnice bez pokrycia, bo druga ze stron może to zrobić, no a wtedy wy niestety, czy stety, będziecie musieli zrobić porządne porządki w swoim życiu, tak, i tłumaczyć się przed wieloma osobami. Jeżeli, słuchajcie, zostaniecie w tej relacji, to w dalszej przyszłości też nie będzie tak kolorowo. Tutaj wiele spraw będzie przed wami ukrywanych, tak? I też nie do końca sobie będziecie zdawali sprawę z tego, na czym tak naprawdę stoicie. I możliwe, że to wszystko będzie też właśnie tuszowane i ukrywane przed wami z jednego prostego powodu, że w tej relacji po prostu nie będziecie jedynymi osobami. Pozdrawiam. Witam osoby, które wybrały drugą talię.
I tutaj powiem tak. Ta relacja powstała dlatego, że mogliście się czuć jacyś samotni, nierozumiani przez innych, przez najbliższych, rodzinę, partnera. Być może też nie otrzymywaliście od osób, z którymi się wcześniej spotykaliście, bądź właśnie od rodziny jakiegoś dostatecznego wsparcia. To doprowadziło, że tak naprawdę możecie, choć nie musicie, ale odczuwać lęk przed bliskością. Ktoś też mógł Was namawiać do tej relacji. I być może się zgodziliście, chociaż z tego powodu mogliście czuć wyrzuty sumienia. Być może zaczęliście się spotykać z tą osobą, ponieważ, nie wiem, miała jakieś bardzo podobne sytuacje do waszych w życiu, tak samo jak wy została zraniona, no i tak samo jak wy ma jakieś takie właśnie podobne schematy myślowe. Jednak tutaj też w tej relacji, czy w tej sytuacji romansowej między wami nie ma zaufania. Jedna ze stron może przypisywać drugiej jakieś złe intencje, tak? Z tego powodu, że no ciągle jednak wraca, tak, myślami do tych sytuacji, które wcześniej przeżyła, tak? Właśnie rozpamiętuje jakieś dawne zranienia. I przez to właśnie nie potraficie, czy nie możecie stworzyć takiej relacji, która właśnie w naturalny sposób mogłaby wejść na kolejny etap. I tutaj też jedna ze stron może budować wokół siebie mur, tak? Który jest naprawdę bardzo ciężko przebić, tak? Ponieważ chce tutaj uchodzić za osobę, która jest twarda, a wręcz po prostu nawet niedostępna. W najbliższej przyszłości będziecie musieli podjąć decyzję, w którym kierunku chcecie podążyć. Bo tak naprawdę co dalej się stanie z tą sytuacją romansową, zależy od Was. Bo to Wy będziecie mieć właśnie te wszystkie takie narzędzia do tego, żeby podjąć decyzję i to Wy będziecie tymi kreatorami tego, co się stanie. Ale zanim, prawda, to podejmiecie decyzję, to być może trzeba będzie się po prostu na chwilę odizolować, tak? Trzeba będzie to wszystko sobie na spokojnie przemyśleć, a przede wszystkim trzeba będzie zadać bardzo ważne pytanie sobie, czy po prostu chcecie i będziecie w stanie się otworzyć na tą relację. Czy po prostu nie ma na to szans, no a wtedy wiadomo, tak? Trzeba po prostu iść dalej.
I to wszystko, słuchajcie, takie rozmyślania na pewien okres czasu mogą doprowadzić do takiego zastoju, do jakiegoś zawieszenia. Nadal nie będziecie wiedzieli, tak, co zrobić, w którą stronę iść, ale tutaj każda decyzja, słuchajcie, no będzie jednak lepsza od właśnie zastoju, od braku działania. Także tutaj obserwujcie i starajcie się przy tym zachować jasność umysłu, tak, jakiś spokój ducha, a na pewno to dla Was przyniesie bardzo dobre rezultaty. I tutaj też nie powinniście tracić spokoju wewnętrznego i równowagi pomiędzy tym, co jest z Was i tym, co jest na zewnątrz. Unikajcie też zamykania się w sobie, życia w świecie jakichś własnych przeżyć i po prostu spokojnie tutaj należy oczekiwać na rozwój wypadków. I tutaj, słuchajcie, jest szansa na to, żebyście stworzyli jakąś taką trwałą relację, która mogłaby się nawet zakończyć, nie wiem, wspólnym zamieszkaniem, zaręczynami, w przyszłości ślubem. Ale tutaj ta relacja też, słuchajcie, nie do końca będzie taka łatwa. Dlaczego? Ponieważ po pewnym czasie może się okazać, że na przykład wasz partner, owszem, jest osobą, która was kocha, jest osobą, która jest w stanie dać wam stabilizację, miłość, ale może być osobą bardzo zaborczą, tak? Osobą, która będzie lubiła mieć kontrolę nad wszystkim, a wręcz taką osobą, która będzie chciała was uzależnić od siebie, czy to w sferze właśnie emocjonalnej, czy materialnej. Także tutaj wybór należy do Was. Pozdrawiam. I witam osoby, które wybrały trzecią talię, Witch Tarot. I tutaj tak, ja bym powiedziała, że ta sytuacja romansowa, ta relacja powstała z rozsądku. Słuchajcie, to nie było jakieś zauroczenie, czy jak to się mówi, grom z jasnego nieba. Tutaj po prostu ta cała sprawa została bardzo dokładnie przemyślana i również tutaj mógł być wzięty pod uwagę status majątkowy jednej ze stron. No i takie przekonanie, że obydwoje możecie w przyszłości dać sobie właśnie stabilizację materialną. Dlaczego? No dlatego, że tutaj partner Was może postrzegać albo wy jego jako osobę, która jest solidna, tak? Osobę, która nie boi się ciężkiej pracy. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, to potrafi pracować za dwóch, osiągnąć zamierzony efekt, tak? A ta cała jego właśnie systematyczność i konsekwencja w działaniu często doprowadza do osiągnięcia sukcesu materialnego.
Jeżeli chodzi o uczucia, to tu już sprawa jest taka bardziej skomplikowana, bo te uczucia w stosunku do Was na pewno są bardzo gwałtowne. I powiedziałabym, że ta osoba potrafi popadać ze skrajności w skrajność, tak? Że raz może, nie wiem, mówić, że Was kocha, a za jakiś czas powiedzieć, że ona Was po prostu nienawidzi. Ja bym te uczucia porównywała do takiej lawy, tak? Która tak naprawdę z bezpiecznej odległości może Was ogrzać, ale jeżeli podejdziecie zbyt blisko, to może Was spalić. I tutaj z jednej strony, gdy na przykład już się wydaje, że to jest koniec, to ta osoba może paść Wam w ramiona i wyznawać miłość, tak? Bo właśnie ma taki gorący temperament, którego po prostu, z którym <laughs> nic nie wiadomo. I żeby ta relacja, słuchajcie, mogła przerodzić się w coś więcej, to tutaj potrzeba na to czasu. I tutaj by trzeba było działać właśnie, działać, a nie mówić, o, bo tutaj właśnie te działania będą cenniejsze, tak, które będą świadczyły o waszych uczuciach do tej osoby, niż słowa. I tutaj też może dochodzić do takich sytuacji, że wy będziecie się zastanawiali, o co właściwie chodzi, tak, w tej relacji, właśnie w tym romansie, bo z jednej strony, nie wiem, mówi, że mnie kocha, a z drugiej strony zachowuje się tak, że ja myślę, że on do mnie czy ona do mnie nic nie czuje. Po prostu nie okazuje uczuć, ale słuchajcie, to będą po prostu pozory, bo te uczucia będą ukrywane z jakiegoś powodu. Ale właśnie taki brak zainteresowania i te ukrywane uczucia mogą doprowadzić do tego, że zaczniecie się oglądać za zupełnie nowym partnerem czy partnerką. No i taka osoba, owszem, pojawi się u Was na horyzoncie, ale ta osoba też będzie taka sprawiająca wrażenie tajemniczej, tak, niekiedy wręcz niedostępnej. To będzie osoba bardzo emocjonalna, ale pomimo tej właśnie swojej emocjonalności nie za bardzo się będzie chciała dzielić swoimi odczuciami z otoczeniem. No i będzie to też osoba, którą jeżeli powiedzmy zranicie, oszukacie, to nie będzie Wam dawała drugiego kredytu zaufania, tak? Bo to jest taki typ, który można zawieść tylko raz, a potem już w tych kontaktach będzie taka wyjątkowo ostrożna i chłodna. Ale spotkanie, słuchajcie, tej osoby to z kolei będzie dla Was bodźcem do działania. Bo dzięki spotkaniu tej osoby zauważycie, że ta relacja romansowa, w której tkwicie, Po prostu do tej pory była dla Was jakąś taką toksyczną relacją. I też spotkanie tej osoby Was utwierdzi w przekonaniu, że pora iść swoją drogą, tak? Że trzeba zerwać te wszystkie trudne i ograniczające Was więzi. Jeśli jednak zdecydujecie się pozostać w tej relacji, to prędzej czy później i tak właśnie przejrzycie na oczy. Choć może minąć trochę czasu, zanim niektóre rzeczy dostrzeżecie. I słuchajcie, bo tutaj moim zdaniem jest to właśnie jakiś taki związek karmiczny, tak? Z którego musicie wynieść pewne lekcje. I nawet jeżeli, powiedzmy, się rozstaniecie, to wcale nie jest wykluczone, że za jakiś czas wy się znowu spotkacie, tak? Jak to się mówi, spotkanie po latach i wtedy możecie zupełnie inaczej spojrzeć na tą osobę i na tą sytuację, w której byliście i wtedy nawet być może uda wam się zbudować po prostu coś stabilnego. Pozdrawiam.